Witam Was, moi drodzy, na kanale. Dziękuję za Waszą wizytę. Moi drodzy, przewodnią myślą tego kanału jest życie w Chrystusie Jezusie. Praktyczne, rzeczywiste doświadczanie woli Bożej tu na ziemi, moi drodzy. Kochani, chciałbym Was na tym kanale przywitać takimi wersetami, takimi treściami z Ewangelii Świętego Jana. Pozwólcie, że je odczytam. Są to przewodnie myśli i cały ten kanał jest poświęcony właśnie temu tekstowi. Tak bym to skomentował. Moi drodzy, Jezus rzekł: Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, o cokolwiek byście chcieli, proście, a stanie się wam. Przez to uwielbiony będzie Ojciec mój, jeśli obfity owoc wydacie i staniecie się uczniami moimi. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. To wam powiedziałem, aby radość moja była w was i aby radość wasza była zupełna. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Moi drodzy, te treści, które wam przeczytałem, są zapisane w 14, w 15 rozdziale Ewangelii Jana, jak również końcówka w Ewangelii Mateusza 28:20. Więc, kochani, cały ten kanał, który prowadzę, jest kanałem, w którym wylewam swoje serce przed wami, dzielę się z wami moją wiarą, moim sposobem, że tak powiem, wiecie, na chrześcijaństwo i mam nadzieję, że tu znajdziecie pokrzepienie, posilenie, inspirację, takie praktyczne rzeczy do życia chrześcijańskiego. Jeszcze raz dziękuję Wam i życzę Wam Bożego błogosławieństwa.
Wspomnę jeszcze, że o ile uznacie, że treści te, które przedstawiam na kanale, są dla Was wartościowe, to proszę o polecanie jakby tego kanału wobec innych ku zbawieniu, ku zbudowaniu, jak również jest ta opcja, żeby sobie kliknąć na subskrypcję, więc będziecie wtedy otrzymywali informacje, oczywiście za darmo, o nowych treściach, o nowych filmach. Tak więc, moi drodzy, życzę Bożego błogosławieństwa. Trwajcie w Chrystusie Jezusie. Poddajcie się Mu, żyjcie w mocy zmartwychwstania na chwałę Ojca. Amen.